Od ponad miesiąca jesteśmy na granicy. Jako ojciec prawie ośmiomiesięcznej córki zapamiętam z dwudziestego piątego lutego, z piątku po wybuchu wojny, taką sytuację, kiedy stała matka z dwójką dzieci. Te dzieci miały może pięć, może sześć lat i po policzkach tych dzieci ciekły łzy. One nie płakały, bo one już nie miały siły płakać po czterdziestu godzinach oczekiwania przejazdu przez całą Ukrainę. I wtedy musiałem się obrócić, bo wtedy złamał mi się głos. Następnego dnia w jednej z audycji radiowych musiałem o tym opowiedzieć i nie byłem w stanie. Dzisiaj po czterech tygodniach już jesteśmy w stanie te emocje odłożyć na bok. Dzisiaj zostało powiedziane, że państwo nie dało rady. A ja powiem inaczej. Państwo dało radę. Państwo Kowalscy, państwo Nowakowie. Tak naprawdę radę dało wiele bardziej lub mniej anonimowych naszych współobywateli. Ale radę też dał samorząd. Po raz kolejny okazało się, że to samorząd jest najważniejszy. Że to my jako samorządowcy musieliśmy zadbać o te pierwsze potrzeby uchodźców z Ukrainy. Że to my na przejściu granicznym Krościenko-Smolnica po polskiej stronie, ale także po stronie ukraińskiej musieliśmy zorganizować miasteczko, punkt obsługi podróżnych. I tylko ja wiem, jak naprawdę wyglądał proces uzyskiwania energii elektrycznej w tym miejscu. I po raz kolejny się okazało, że samorządy dały radę. Dzisiaj każda partia polityczna bez samorządu jest partią niekompletną. A Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni będzie partią kompletną, bo w jej gronie będzie wielu wspaniałych samorządowców, na których jeszcze czekamy. My, jako samorządowcy, w sytuacji wojny na Ukrainie daliśmy radę, pomogliśmy współobywatelom, pomogliśmy uchodźcom z Ukrainy. Ale my dajemy radę tak naprawdę cały czas i będziemy tą radę dawać cały czas. I wspólnie z Szymonem Hołownią, wspólnie z zarządem, wspólnie z wolontariuszami i członkami partii politycznej będziemy zmieniać Polskę. Polskę dla naszych pokoleń. Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Dziękuję.